Wyobraź sobie, i mam ten obraz, bo ona mi opowiedziała o swoim najpiękniejszym momencie w życiu i to było lato, była lipowa aleja i ona jechała w sukience rowerem. I tyle. I ja po prostu <laughs> mam jakiś obłęd w głowie na ten temat, nie?
Ale nie dziwię się, no bo najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że tam jest niedomówienie i to jest piękno w ogóle.
Znaczy to jest to bycie ze sobą w jakimś pędzie, w jakiejś młodości, wiesz, w jakiejś lekkości, bo jest lato, bo pachną lipy, wiesz, i to jest...
No, tak.
To nie jest wygrałam coś, albo nie wiem, uprawiałam seks, albo nie wiem, zarobiłam, albo to jest bycie po prostu, takie potężne bycie przez duże B.
Mhm. No tak, tak. Mhm.
I to jest świetne, nie?
Mhm. A jakbyś miała zapomnieć, że jesteś aktorką, równocześnie gwiazdą, a miałabyś się przedstawić człowiekowi jako człowiek, to jak byś się opisała? Co cię charakteryzuje, w twoim zdaniem?
Ja myślę, że to jest jakaś siła i wrażliwość w jakimś znaczy, że ja myślę, że to jest też mój kłopot, nie? Całe życie, że siła i wrażliwość, bo ja sprawiam wrażenie osoby bardzo silnej i przez to umyka ta wrażliwość w sensie takim, że ja bywam atakowana, albo ludzie się mnie obawiają, albo traktują mnie w jakiś bardzo obcesowy sposób, bo ja sama się tak zachowuję i tak się przedstawiam, a ja muszę sobie radzić z konsekwencjami we wnętrzu swoim, gdzie jestem totalnie delikatna i krucha i nie mówię tego, jestem taka delikatna, nie, to są po prostu, mnie boli, nie?
Mhm. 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 Mhm.